Cześć wszystkim, słuchajcie, tak przed odcinkiem to słuchajcie, mam dla was taki fajny konkurs. Zobaczcie sami. E, dzisiaj mam dla was do rozdania oto takiego six seven, dającego jedenaście przecinek dwa miliona. I żeby go wybrać, to trzeba mieć subskrypcję, lajka i napisać swój nick w komentarzach. Kto napisze, ten może go wygra. Może trafi na ciebie. Zobacz sobie. I teraz zapraszam na odcinek. Siemanko, to jest bardzo serdecznie kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj gramy w trzy brainrotowe gry na Roblox. Piszemy, słuchajcie, brain... Brainrot. Brainrot. I teraz tak, mamy Find a Brainrot, takie różne gierki mamy fajne. E, w sumie sprawdzimy sobie, o co tutaj w nich chodzi. Dobra, to w sumie możemy zacząć, do, możemy wejść do pierwszej gierki. Zapraszam. A słuchajcie, pierwszą grą będzie Find a Brainrot. Wiemy, że jest Steal a Brainrot w sumie, ale zagramy teraz sobie Find a Brainrot. Dobra, wchodzimy, słuchajcie. Totalnie nie wiem, o co w niej chodzi. Znaczy w sumie grałem w nią i to jest w sumie bardzo fajna gra. Tu się znajduje Brainroty, nie? Od razu sobie możemy wyłączyć ee, zna znalezione mózgówki. <laughs> Tak się to nazywa, nie pytajcie się. E, możemy sobie tutaj poszukać brainrocików. Dobra. Co tutaj można znaleźć? Nie wiem. O! Mamy coś tutaj, patrz. Zobaczcie, tutaj coś mamy. Zobaczmy, co to można, jak to można wziąć. Pyk. Tak, wzięliśmy to. Okej, dobra. O! Tutaj coś mamy, tutaj, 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 czekaj. Tutaj mamy Antilopini Avocadini. Dokładnie. Tralalelo, tralala. Czekaj. Trala... Aha, czekaj, bo tutaj musimy to pisać. Sorry, sorry, sorry. Błąd mój. E, tralalero. Tralala. No ogólnie jest taki... To jest trudne, ale to i tak mam znalezione już. To po co tu wchodziłem? Dobra. Tutaj? Um, nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, nie pytam się. Bardzo ogólnie tutaj dużo rzeczy jest, nie? I jakby jest nowe w ogóle losowanie brainrotów. Są nowe lucky bloki. Nowe losowanie lucky blocka w ogóle. Bardzo spoko to wymyślili. O! Udin! Dawaj, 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 dawaj! Udin! Tak, tak, dawaj, dawaj, dawaj! Tak jest! W ogóle, by the way, tutaj jest jeszcze e, e, mityczny lucky bloczek. No i co mi wypadnie? Uwaga.
Nie, Spionilo. Hmm. Gatito no i Natito. Ej, dobra, ogólnie wiecie, że lubię Brainrota, bo gram Steala, ale w ogóle mam jakiegoś kraba z tym, co to chodzi? Aha, nie wiem. Dobra, nie pytam się. Coś jest bardzo dużo w ogóle rzeczy, nie? Jakby tu masz wszystko. Tam masz jakieś Bautito. No, no, dużo tego tu. Pipikorni! O co tu chodzi? Żeby jakieś trzy monety znaleźć. Um, dobra, dobra. Co to? Ej, w ogóle, wiecie, ile to jest brainrotów? To mamy indeks. Ja mam tro, ja mam ich bardzo w sumie już dużo. I e, naprawdę, patrzcie, no mam bardzo dużo ich. Wszystkie prawie, znaczy no, kurde, nie wszystkie. Mam siedemdziesiąt. osiemdziesiąt mam i to jest bardzo dużo. Jak na, jak na mnie. Bo ja w ogóle prawie to nie gram. O! Daj na dunk. Dobra. Tam mamy baleriny. Idziemy po balerinę. To jest jeszcze zadanie na dzisiaj. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Oczywiście, przypominam, gramy trzy, brain, trzy gry o brainrotach. E, no więc chyba się zapowiada przepiękny odcineczek, fajny odcineczek. Więc możecie sobie wziąć jakieś pićko, popcorn. Macie oczywiście. I co, zapraszam oczywiście, nie? Ej, dobra, nie wiem totalnie, jak tam wejść. Totalnie. Jak tu się wchodzi? W ogóle, by the way, możecie ocenić mojego świątecznego skina w Robloxie, bo starałem się nad nim. Starałem się jednak. Dobra, wejdź tu. Dobrze, dziękuję ci. Weszłem. E, idziemy teraz, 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 gdzie możemy? Czemu tu jest jakiś parkour? Co to jest? Co jest? Aha! A dobra, to tak się tu wchodzi. X D. Banana mamy. Po co ten banan? Nie wiem. Ja, ja wiecie, takiego nie ogarniam trochę tej gry. O! Stajenzo, co to? To jest Mateo. Tutaj, by the way, mamy... E, tutaj mamy... E, o, ja wiem, o co tu już chodzi. Kurde. Dobra, nie przemyślałem tego. Eee, co mam zrobić? Co mam zrobić? Może kupię sobie coś za Robuxy. Mam tysiąc Robuxów przygotowane, widzicie. Dosłownie, patrzcie, mam tysiąc Robuxów w ogóle na ten film. Tutaj macie napisane. Więc e, nie wiem, czy w sumie będę wydawał. Okej. Dobra, nie wiem, co mi to daje, ale... Dawaj. No, no ta, na pewno. O! Jeszcze jestem w grupie? Bo to ogólnie ten broń jest za grupę, nie wiem, skąd go mam. Dziwne. I już chyba wiem, jak zdobyć tego. Patrz, tutaj mamy latającego. Pyk. I tutaj jeszcze jednego mamy fajnego. Tu. Trzeba skoczyć tutaj. A, to jest belka po prostu, dobra. Problemu nie było z tym. Tu, a! Tam po, jakiś...
Chłopie. Dobra. Strasznie dużo tu tych rzeczy jest, nie? Jakby trochę nie ogarniam tego. Więc wejdźmy sobie. Czemu każdy stoi? Każdy jest A F K, czy co? Idziemy tutaj. Losujemy Brainrota. Dawaj. Proszę, coś fajnego. No, Cassidy ogólnie ostatnio wylosowałem. A mam go. Dobra, no. Co jest? Naprawdę się fajny odcineczek mi się wydaje. Tak szczerze. Dobra, um, co tu jeszcze można znaleźć? Co to jest za czajnik? Elo? O! Ty! <laughs> Karkar Sahur. Ogólnie... No ciężko, ciężko. <laughs> E, czekajcie, bo tutaj jest, może jak to się wchodzi na górę? Czemu to O! Mieć pierwszą monetę. Tutaj coś jeszcze mamy? Nie, no nie widzę. O, chyba... A, wiem, co trzeba zrobić. Tutaj wejść. Pyk, pyk. Tu mamy takiego top, tobi, top, tobi, top, tobi, top, tobi, top, tobi, top, tobi, top, tobi. Dobra. Co, co tutaj mamy? High admin abuse. Daj wielką kombinację. Co? Ej, ale oszukaństwo! Ale coś tam widziałem jedną rzecz, czekajcie. Muszę tam coś zobaczyć. Bo dawno w tym grałem, to bardzo dużo update'ów tu jest. Tu, o właśnie! O, tutaj jeszcze coś jest. Tego właśnie nie widziałem ostatnio. Nie wiem, czy to już było dawno, czy nie. Ale tutaj jest jakiś... O, dobra, potem to kliknę. Najpierw idziemy po Espressone Seniore. I tutaj jeszcze mam te... O, tak! Chwilę będziemy mieć, chłopie... Yy... Nie! Sorry, że tak krzyczę, ale mnie denerwuje ta gra już, dobra. Mi się wydaje, że już wystarczy <laughs> tego. Tylko nasz teraz cel, ostatni cel w tej grze to jest zdobycie Orkality. To jest ostatni cel na dzisiaj. Ehm, dobra. Musimy tam wejść na górę. Full musimy wejść na górę. No nie wiem, się to robi. Tutaj można? Tędy? O, dobra, można. Pyk. Idziemy po Orkalitę. A tam jest to obi na garama, dobra. Cappuccinos. Od razu weźmiemy. O! Ej, dobra, denerwujemy tak gra. Tak szczerze, nie? Idziemy szybko po tą y, Orkalitę i kończymy tą grę. Losujemy Lucky Blocka. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak. Tak, Lucky Block. A ja go mam już. Dobra. Ym, dobra, idziemy szybko na górę, bo jest naprawdę bardzo ograniczony dzisiaj odcineczek, ponieważ dzisiaj się spieszę gdzieś. A nie muszę mówić gdzie. Nie musicie być, tak?
Czekajcie, o co to chodzi? Dobra, nie pytam się. Dobra, i mamy Orkalitę. Więc idziemy. Pyk. Cel zrobiony. O, jeszcze mam tralalitę, dobra. Wychodzimy, słuchajcie, z tej gierki. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Teraz przechodzimy, słuchajcie, do drugiej gry. A drugą grą to będzie mój śpiewający Brainrot. Nie wiem totalnie, co to jest za gra. Totalnie. Ja chyba nawet w to grałem. W sumie dobra, to wiem. Ale ten Singing Brainrot... O Jezu, będę mieć prawa autorskie.
Tung
Ja nie.
Lirili ga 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 boneka.
Ja to kiedyś grałem. Ja sobie ściszę trochę. Sobie ściszę trochę.
Chimpanzini bananini.
Zrobię sobie sto osiemdziesiąt F P S-ów.
Lirili ga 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 boneka.
Masakra. Ja to kiedyś grałem, czajcie? Słuchajcie, tutaj jest...
Chimpanzini bananini.
Ja też grałem niestety. Żałuję tego, nie? Totalnie.
Lirili ga ga boneka.
Ale mam dużo milionów, bardzo. Dobra, e, tutaj się w tej grze po prostu się jakoś na... Nie wiem w sumie.
Chimpanzini bananini.
Ja nie wierzę, co to jest za gra. Ja w to kiedyś grałem, czajcie? Dobra. Nie, nie chcę tego sprzedawać sobie. Co to jest? O Jezus, ja w to kiedyś grałem, nie? Ja nie wierzę. Ale jakie to jest w ogóle...
Brr, eseh patipu. Don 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 satu.
Ja nie wierzę. Co tu się... Ej, dobra, już sorry, że tak mało gadam. Ale po prostu ja się strasznie zajarałem, bo kiedyś to grałem i pamiętam po prostu tę grę bardzo, nie? W ogóle zarąbista kiedyś była. Jest o wiele gorsza, jakby jak dla mnie, nie? O wiele. Chcę kupić wszystko, czekajcie. Jest legendarny. Legendarny. Jestem ogólnie naj, najlepszy na serwerze, mi się tak wydaje, tak? Tak, jest najlepszy. Dobra, e, idziemy na wyspę. Br, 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 ilo, tum. Bra.
Lirili ga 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 boneka.
Monika. By the way, są święta, więc słuchajcie.
Chimpanzini.
Wyjdę z tego. Słuchajcie, ogólnie za niedługo są święta, więc e, ja jestem, słuchajcie, już gotowy na święta. I właśnie sobie ubrałem taki świąteczny skinek. Jeżeli chcecie, to chcecie wiedzieć, to wydałem na niego ponad sto pięćdziesiąt robuxów, więc w sumie to nie jest źle. E, spoko, mam nadzieję, możecie sobie ocenić w komentarzach, jak wygląda, bo mi się wydaje, że fajnie, fajnie wygląda. Merry Christmas. E, dobra, słuchajcie, ta gra jest zarąbista, nie? Jakby nie mam w sumie co to powiedzieć o tej grze. Totalnie, nie mam co powiedzieć o tej grze, totalnie.
Boneka.
Tung, bro, br, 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 kroilo.
Tralla Chimpanzini bananini. Tung tri brr brr ro.
Nie, nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Mogę wszystkie sprzedać? Ej, mo, ej, ej.
Tung tri brr brr ro.
Masakra. Dobra.
Tung liri li boneca.
Dobra, to co? Widzimy się na kolejnej gierce?
Tung tri brr brr ro.
Widzimy się, słuchajcie, na kolejnej gierce.
Tung tralla Chimpanzini bananini.
Ja wychodzę. Po prostu zapraszam na kolejną grę. A słuchajcie, następną gierką będzie... Zgadnijcie. Po co jestem na samej górze? Ponieważ chciałem zagrać Steal a Brainrot, tylko że słuchajcie, na publicznych serwerach, bo ja ogólnie żadnego brainrota nie mam w bazie, więc możemy sobie zagrać. Problemu tym najmniejszego nie mam. Eee, możemy sobie kogoś okraść z czegoś, ale oni tu widzę, że nic nie mają. O, jakiś sekrecik jeden trzy, ale wiecie o co chodzi, jakby ja jestem tutaj już wyćwiczony. Jakby dla mnie to jest już takie maluszkie, maluszkie. Ja bym coś takiego lepszego na przykład. No w sumie ten sekrecik mi się podoba. Kradnę mu się do bazy. Kradniemy.
Triplito tralaleritos.
Ej, jak ja to ukradnę, to będzie Sigmą. Tak szczerze. Nie? To. Ukradniemy mu to, stary. Ukradniemy mu to. Pa na to. <laughs> I mamy sekrecika za fre. Chłopie, co tu się teraz piło? Pa, pa, pa. Co to jest? Yeti Klaus? No kurde, daj, daj coś ukraść. Patrz, jakie już super rzeczy. O, losuję lucky bloczek. No, dobra, bez sensu. Eee, wiecie co jest Santa Fuse?
Bombardiro crocodilo.
To gra, to wie. W sumie to ta gra jest taka bardziej, wiecie, taka...
Pela pela gusti.
Jest bardzo spoko ta gra. Nie wiem. Chłop ma trzy bombardilo. Mm, co mu tu ukraść? Mi się wydaje, że musimy zrobić coś takiego, że będziemy chodzić po wszystkich serwerach po prostu. Chodzimy, w sensie wchodzimy po prostu po wszystkich serwerach, których, których się da. Po wszystkich. Wychodzimy i wchodzimy. To szybciaszka. Dobra, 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 dobra. Jakiś Neymar ma tralalelo. Ja mu nie będę kraść, bo wiem, że są znaczy najbogatszy. Ja jakby jestem najlepszy. O kurde, ktoś mi coś kradnie. Eee, co to jeszcze jest? No chłop normalnie jest jakiś wiszący w powietrzu. Albo w sumie rozdam tego brainrota. Nie? Aj.
No nie se kradnie. Masz, weź se, no weź se. Nie potrzebuję go, weź se go. Jestem dobrym człowiekiem, rozdaję brainroty. We- Weź se, no weź se. Nie zabraniam. Weź. Ja ci nic, chłopie, ja ci nic nie zrobię. Możesz mnie, słuchajcie, nie ruszać, możesz mnie nie ruszać. O, panie, lawaki. Najgorszy drop, dobra. Ej, by the way, nie wiem, co on totalnie powiedzieć, bo chłop ma lawaki dwie i ma Los Tralalelitas. Um, nie wiem, po co weszło. Szczerze to go sprzedaję. Albo dobra, niech sobie ktoś go weźmie po prostu. Eee, dobra, możemy sobie kogoś okradać. Wszystkich możemy okradać. Pyk, wchodzimy, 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 wchodzimy. Jestem bardzo, słuchajcie, podjarany. Kradnij sobie, kradnij. O, Peter. Peter. Eee, co tutaj jeszcze jest? Mm. No chłopie, nic nie mają tutaj, totalnie. W ogóle nic tutaj nie mają. Dobra. Wychodzimy. Znaczy tak będziemy ciągle wchodzić, nie? Ciągle wchodzimy, wchodzimy ciągle. Bez żadnego zatrzymywania się. Aha, chłop mi to ukradł. Dobra, trudno jest. Mm, T T T Sahur możemy w sumie ukraść, bo jest za... O, dobra, wyszedł. No! Kurde, a i chłop ma w ogóle jakieś takie fajne rzeczy w fuzie. No gdzie jest pierwsza rzecz w fuzie? Co to jest? Ej, ja chcę to mieć! Totalnie, dajcie mi to. Chłopie, przecież to jest tak super. Nowe świąteczne rzeczy, dawaj. Dawaj tą fokę.
Sealo regalo.
Dawaj tą fokę, chłopie. Chłopie, ja chcę mieć tą fokę. Do indeksu. A mogę do indeks? Ej, dobra, będę mieć w indeksie fokę. Ej, dobra, podoba mi się ta gra już. Nie wiem, czy ja mogę do indeksu sobie wziąć.
Jingle jingle sahur.
Chłopie, do, do indeksu, do indeksu, do indeksu, chłopie! Zostaw mnie! Zostaw! Dobra, dzięki, możesz coś wziąć. Eee, do indeksu. Dzięki w ogóle, by the way. <laughs> Cieszę się, mam w indeksie. Eee, podoba mi się już to. W ogóle jest nowy Nubini Santini, więc e, spoko. Eee, co tutaj? No i mam w indeksie. Spoko, ziomki. Nie skamowali mnie. W sumie nie mieli z czego. <laughs> Naprawdę cieszę się, że mi, nie, że mi nic nie zrobili. Co to są za dźwięki jakieś? Mam, słuchajcie, mogę się pochwalić, mam e, piętnastego rebirfa e, i mam szesnaście iks. I robię, słuchajcie, przedostatniego rebirfa, więc spoko, spoko, dobra. Uuuu! Santa, a ja, nie, ja go nie chcę, ja go mam w indeksie, nie potrzebuję. Hopie, ja to potrzebuję.
Yeti Klaus.
Ja to potrzebuję do indeksu. Dawaj mi to. Ja czekam dosłownie, ja to czekam, ja to czekam. Bo ja muszę sobie... O kurde. Ej, dobra. Ciężko, ciężko będzie.
Yeti Klaus.
Będzie totalnie ciężko. Ciężko, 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 ciężko. Kurde, dobra. Wchodzę, słuchajcie, z serwera. Eee, I mi się wydaje, że jak wejdę już, to jest jedna bardzo ważna rzecz. Eee, czyli dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Subskrybujcie, lajkujcie i pa pa! I słuchajcie, pamiętajcie o jednej rzeczy, że mamy konkurs o six seven, no więc słuchajcie, lajkujcie, subujcie. I oczywiście napiszcie swój nick w komentarzach pod tym filmem. Subskrybujcie, lajkujcie jeszcze raz i pa pa!